Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Słowo z dzisiejszej, już dwudziestej dziewiątej niedzieli zwykłej kieruje nasze oczy na temat władzy. Spróbujemy sobie dzisiaj na podstawie tego słowa odpowiedzieć na kilka pytań. Po pierwsze, skąd pochodzi władza? Po drugie, co właściwie Bóg myśli o władzy? I po trzecie, co sprawia, że niekiedy władza jest źle sprawowana? Czy coś jeszcze?
Kto to jest przełożony? Przełożony jest to.
Tak, tak, na to też spróbujemy sobie odpowiedzieć. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego ostatniego pytania. Kto to jest przełożony, czyli właściwie na czym polega jakakolwiek władza? W normalnej sytuacji jest tak, że ci rządzący sprawują władzę nad poddanymi, natomiast poddani są zobowiązani do posłuszeństwa względem tych, którzy sprawują władzę. Chociaż niekiedy może pojawić się takie zjawisko, które nazywamy buntem. Bunt polega na tym, że ludziom poddanym nie podoba się sposób, w jaki rządzi władza, w związku z tym nie są jej posłuszni, próbują zrobić jakąś rewolucję, robić jakiś przewrót. Ale władza państwowa jest tylko przykładem tego, w jaki sposób ktoś może sprawować władzę. Na tym zdjęciu są dwie bardzo ważne dla mnie osoby. Są to oczywiście moi rodzice. Przy okazji, mamo, tato, serdecznie Was pozdrawiam, bardzo Was kocham i dziękuję za wszystko. Teraz jestem już dorosły, ale zanim osiągnąłem osiemnasty rok życia, moi rodzice sprawowali nade mną władzę rodzicielską, a ja jako ich dziecko byłem winny im posłuszeństwo. Jeszcze inny rodzaj władzy mają funkcjonariusze policji, czy na przykład przełożeni w pracy, a w moim przypadku mój przełożony we wspólnocie zakonnej. Akurat odpowiedź na to pytanie jest całkiem prosta. Od Boga. W dzisiejszym pierwszym czytaniu mamy postać Cyrusa, króla Persji, którego decyzje mają ogromny wpływ na to, co się stanie z Żydami, którzy przebywali w tamtym czasie w niewoli. On swoją drogą pozwolił im wrócić z tej niewoli do Izraela, odbudować swoje miasto, odbudować świątynię. Najciekawsze jest to, że król Cyrus był poganinem. Nie wierzył wcale w Boga Jahwe, a jednak Bóg mówi o nim przez proroka Izajasza pomazaniec. I to już nam bardzo wyraźnie pokazuje to, że wszelka władza pochodzi od Boga, nawet jeżeli człowiek nie jest do końca tego świadomy. Pytamy tutaj o wolę Pana Boga w odniesieniu do sprawowania władzy i do posłuszeństwa władzy. Przyjrzyjmy się zatem Ewangelii. Faryzeusze chcą złapać Jezusa na jakimś słowie. Wysyłają więc swoich uczniów i wysyłają zwolenników Heroda.
I zadają mu bardzo, bardzo trudne i bardzo podchwytliwe pytanie. Bo pytają się o podatek. Czy należy płacić podatek Cezarowi? Ja przypominam, że w tamtym czasie Izrael był pod rzymską okupacją. Dlaczego to pytanie jest aż tak trudne? Z jednej strony mamy faryzeuszy, a z drugiej zwolenników Heroda. Faryzeusze uznawali tylko prawo Boże za obowiązujące, natomiast zwolennicy Heroda uważali, że jak najbardziej trzeba współpracować z Rzymianami, z okupantem. Yy, czyli uznawali prawo rzymskie, prawo cywilne za obowiązujące. I w związku z tym, co by Jezus teraz nie odpowiedział, no to będzie źle. No bo jeżeli Jezus powie, nie należy płacić podatków Cezarowi, o, to znaczy, że Jezus wzywa do buntu. Zbuntujcie się przeciw Rzymowi. A gdyby Jezus odpowiedział, że należy płacić podatek Cezarowi, to by znaczyło, że współpracuje z okupantem. W jednej i drugiej sytuacji byłby już do końca swojej działalności generalnie spalony. Mogłoby się wydawać, że nie ma dobrej odpowiedzi na to pytanie. Ale mamy do czynienia z Panem Jezusem. On zawsze jakąś odpowiedź znajdzie. Odpowiada im najmądrzej, jak się tylko dało. Znamy te słowa bardzo dobrze. Oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Proste. W skrócie oznacza to, że wolą Bożą jest poddanie się władzy. Oczywiście, o ile nie jest ona sprzeczna z Bożym prawem. Jezus mówi, że to, co należy do Cezara, można poznać po tym, że jest na tym jego obraz i napis. W takim razie jak rozpoznać to, co należy do Boga? Tutaj musimy wrócić do Księgi Rodzaju, gdzie jest napisane, że człowiek jest stworzony na Boży obraz i podobieństwo. A zatem Panu Bogu należy oddać przede wszystkim samego siebie. Co więcej, we wszystkim, co Bóg stworzył, jest w jakimś sensie Jego obraz. A zatem wszystko należy do Boga. Skoro wszystko, to także to, co należy do Cezara. Czasami zdarza się, że ten, kto ma nad kimś władzę, sprawuje ją w sposób niewłaściwy. Po prostu krzywdzi tego, nad kim tę władzę sprawuje. Najczęściej powodem takiej sytuacji jest to, że człowiek nie zdaje sobie sprawy z tego, że jego władza, którą sprawuje, pochodzi od Boga. W związku z tym bardzo często nie ma też z tym Bogiem relacji. A skoro nie ma z nim relacji, to nie ma w nim miłości podczas sprawowania tej władzy. Podsumowując, wszystko co mam, w tym jakąkolwiek władzę, otrzymałem wcześniej od Boga. A zatem nie wolno mi zatrzymywać tego dla siebie. Muszę oddawać Bogu to, co do Niego należy, w tym przede wszystkim oddawać samego siebie. A oddawać samego siebie znaczy pełnić Jego wolę, w której zawiera się też posłuszeństwo ziemskiej władzy, która pochodzi z Jego ustanowienia. Dobrej niedzieli z Panem Bogiem.